Mamy taki dzisiaj ciepły, leniwy dzień. I tak szczerze powiedziawszy, robić się nie bardzo cokolwiek chce, więc tak yy, chodzę po wolierkach, zaglądam i myślę, yy, co można byłoby tu zmienić, co można byłoby dołożyć, co yy, zabrać. I akurat teraz jestem u nimf. I wcześniej też o tym myślałem właśnie, żeby, zaraz pokażę, mam tutaj właśnie ten stół, taką ławę przygotowaną, na którym właśnie trzymam dla nich jedzenie. <clears throat> To są takie dwie duże michy. No i oprócz tego tu jest taka yy, tacka, powiedzmy, na wodę. No i to tak wszystko, jak zresztą widać, nie? Tacka akurat jest yy, tak pod budką, powiem szczerze, yy, papugi, bo to zaraz pokażę, często właśnie siadają na... <laughs> Tam się podstawia. Yy, często siadają właśnie na budkach, zresztą to widać. A w związku z tym, że siadają na budkę, więc wszystko co, co z budek spada właśnie poniżej i często ta woda jest brudna. No i wiadomo, że zmieniam każdego dnia, rzadko się tak samo przepłukuje, a mimo to jednak zawsze jest tam jakiś, no w środku brud. I tu wcześniej, tak jak zacząłem mówić, mam takie miejsce, które w zasadzie nam zostaje i w sumie ono jest niepotrzebne. Tu mam tam właśnie michę na, na te, no już puste łuski, można powiedzieć, z tego ziarna, które one jedzą. No ale wracając do tematu, to tu mam sporo miejsca, żeby powiedzmy, no może tu nie ma metra, ale jest tak blisko osiemdziesiąt centymetrów. No i chyba po prostu przedłużę sobie yy, ten stolik i wówczas już będę mógł tą wodę przenieść sobie właśnie no w te miejsce, żeby nie była bezpośrednio pod budkami, chyba że inaczej postawię ją i wówczas ona będzie bezpośrednio, całkowicie, znaczy się zasłonięta budką i wówczas nic nie będzie do niej spadać, więc tak jak właśnie mam te <clears throat> jedzenia, są wąskie, ale długie michy, więc kryją się właśnie pod budkami. No także na pewno tym się dziś zajmę. A tak sobie patrzyłem na papuszki, to widzę, że zajmują pomału budki. Tu właśnie jedna zagląda. Przed chwilą widziałem, że do tej środkowej, znaczy z tej środkowej wyszedł i to chyba samczyk wychodził. Tu przysiadł później przy samiczce. No teraz już nawet nie wiem, które to, bo no jest ich tu parę sztuk. A ja tak, no tak szczerze powiedziawszy, tylko tego kolegę znam. I myślę, że on mnie też zna, zaraz go tu pokażę, bo tak zawsze, zawsze nam tu podchodzi. <laughs> Także tylko to ten koleżka.
A może już się... No to nie będzie go bardzo widać. Bo tam mamy światło z drugiej wolierki. No właśnie, chciałem go troszeczkę pokazać. No ale on się tutaj przybliża do nas. Także myślę, tak jak mówiłem, wezmę się za, za taką drobną robotę, bo nic się, mówię, nie chcę robić. No tak wydawało się w zimę, że oj, czekam na wiosnę, będzie wiosna, to zrobię, to zrobię, tamto zrobię. A teraz, no tak jak było, nie? To samo podejrzewam, tak jak każdy mówi, o, przyjdzie emerytura, ja będę robił. Mhm, przyjdzie emerytura i się nic nie zechce. Także myślę, że nie ma co odkładać na emeryturkę, tak samo nie ma co odkładać na wiosnę, tylko trzeba po prostu brać się i działać, bo no, czas ucieka jednak. Potem sobie popatrzę do budek. Dałem oczywiście im tu trocinki, wcześniej też o tym opowiadałem, że w wielu budkach w ogóle ich nie było. Teraz już uzupełniłem te trociny w każdej budce, ale widzę, tak jak, no tu jest to prawda zamknięcie, bo się uchyliła, ale gdzieś tam, o, tu na przykład w jednej, w drugiej nie mam zamknięcia nawet. Także będę musiał pochodzić, popatrzeć, bo jak papuszki wejdą do środka, to no będą im się te trociny wysypywać, a już nie mówię o jajeczkach. No i powiedzmy, że już to sobie przygotowałem wszystko. Musiałem dokręcić do tego blatu szerszą deskę, po to by nam troszeczkę tu wystawało. Z drugiej strony, no tego typu rusztowanie, dwie listewki. Do ścianek widzicie jedną poprzeczkę, żeby można było te deski oprzeć. Deski dociąłem, dokładnie wyszło siedemdziesiąt pięć centymetrów. Także blisko, blisko byłem, mówiąc osiemdziesiąt. O, teraz te dwie deski położę. W ten sposób dokręcę je właśnie do tej deski, którą tu sobie zostawiłem, tam do tej poprzeczki. I w zasadzie będę już miał skończony yy, cały ten ciąg. No na pewno więcej miejsca przede wszystkim, tak jak mówiłem, wodę yy, zabiorę, postawię sobie ją tutaj yy, po środku. Tu budki nie ma, budki nie będzie, żeby światła mi nie zabierały, to wcześniej te budki zdejmowałem. Także do tej wody nic nie będzie wpadać, jedynie jakieś tam łuski, które będą sobie nimfy przy jedzeniu skubać. No ale to już będzie czysto, to już nie będą jakieś tam odchody na pewno w tej wodzie. No i co? No na razie zrobiłem to.
Trochę się powiem, że rozruszałem i dobrze, bo taki byłem zastygły jak, jak te nimfy. O, właśnie wychodzi samczyk z budki. Elegancko, bardzo mi się to podoba. Ta budka jeszcze nie była zajmowana w tej wolierce. Tu mam nadzieję, że ten samczyk ogląda kolejną budkę. Ta, samczyki, bo się wiemy, są nawet. A proszę bardzo. Jak chwilę człowiek poświęci tu tym ptaszkom, troszkę wejdzie do środka, troszkę z nimi, że tak się wyrażę, poobcuje, to no zobaczy ciekawe rzeczy, bo tak to jak się przychodzi, da im się jeść, to mało jest czasu i... Ej, mój koleżka tam zagląda? Jak on się tylko odwróci, to chyba mój koleżka jest. <laughs> Ale on pewno tylko z ciekawości. To też samczyk. Także no kto wie, kto wie. No myślę, że teraz yy, jak już będą te ciepłe dni, no dopiero mamy, no tak w sumie, no taki ciepły, szczerze powiedziawszy, to jest dzisiaj, bo yy, słoneczny był i wczoraj, i przedwczoraj, natomiast przedwczoraj mieliśmy jeszcze mróz, dwa stopnie mrozu było w nocy, także nad ranem długo, długo się to wszystko ocieplało. Yy, no wczoraj już nie było mrozu, wczoraj było chyba cztery pięć stopni yy, w nocy, także powiedzmy do godziny dwunastej było już fajnie, ciepło, przyjemnie. No dzisiaj to już jest dużo cieplej, bo nie mamy jeszcze południa, a już jest, no i czuć temperaturę, naprawdę jest jak na wiosnę. No widzę ta budka, o, jak sobie zaglądają. <laughs> Jak odgania. E, śmieszne. Tyle budek jest. Jest więcej budek jak, yy, no par, może nie ptaków, ale jak par. Chyba ze dwie, trzy nawet górką. E, upodobają sobie jedną i uwierzcie mi, że wszystkie będą się pchały właśnie do tej jednej. No chyba, że ten będzie e, samiec naprawdę waleczny, bojowy, to i poodgania konkurentów. I no to teraz, no jak tu już jestem, to może dam ptakom jeść. No i zobaczymy ich reakcję na zmianę teraz właśnie. No może nie dużą zmianę, ale jednak troszkę przeniesiemy im te miseczki.
No i już wszystko mam przygotowane. Sporo się miejsca zrobiło, bardzo się z tego powodu też cieszę. Yy, wodę, jak mówiłem, wstawiłem sobie właśnie w miejscu, gdzie yy, nie będzie budek, więc myślę, że będzie cały czas czysta. Owoce postawiłem też bliżej ścianki, także yy, no, budka też ją zasłoni. To samo. Prosto, no już widzę, że nimfy schodzą. No i kolejną miseczkę też mogłem sobie spokojnie to wszystko rozstawić, jednak no było ciasno wówczas. Yy, jakoś to przekładałem, wstawiałem te miski właśnie w drugą stronę. No cieszę się właśnie, że taki był yy, wolny dzień i mogłem się tym spokojnie zająć. Widzę, że już nimfy to schodzą do jedzenia. Jedna sobie skubie marcheweczkę właśnie. Tak pomyślałem, bo ja tak no, się nauczyłem właśnie kroić w kostkę, no taką marchewkę to staram się kroić takie właśnie paseczki, jak widzicie teraz. No to są jednak małe papuszki, one nie, nie biorą w pazurki, jak te większe, owoców czy warzyw, tylko po prostu tak dziobią. I dlatego im jednak byłoby lepiej to ścierać. Łatwiej byłoby im to po prostu zdziobać czy pobrać, a tak to widzicie, jak ona tam, no skubuje, skubie, skubie, da sobie radę, jak najbardziej twardy dziób ma, ostry, to tam bez problemu. Jednakże o, <laughs> no weźmie, no weźmie, o ile nie spadnie zaraz na podłogę, chociaż ja widzę, że nim wychodzą po podłodze, one tutaj widzę, że jak kury grzebią i wszystkie to, ale może z jednej strony dobrze, bo wszystkie te proso, słonecznik, tam jakieś inne ziarenka, które nim pospadają, to one sobie widzę, że chodzą i no, czyszczą, tutaj przebierałem zresztą. Tutaj taką mam tacę, już wcześniej chyba też o niej wspominałem. To jest taka taca przyniesiona od kanarków z innej wolierki. Tam są właśnie kanarki, papuszki faliste, tam jest też parka nimf. I tam jest, no sporo tego zostaje, one też tak przebierają w tych miseczkach, a za każdym razem ja wszystko wyrzucam, nie, ja nie, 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 nie dosypuję, bo tam się robi zbyt dużo łusek, one wtedy połowy tego nie znajdą, one tak nie grzebią. Zawsze wysypuję wszystko. Właśnie tak jak w, takie, w takie tace między innymi, nie? I potem się to wystawia, no wydziobią, wszystko to wybiorą, także myślę, że tu naprawdę marnacji jakiejś takiej, jeśli chodzi o ziarno, to na pewno nie ma. Poza tym to, co się wszystko zbiera, właśnie te owoce niedojedzone, czy tak jak mówiłem wcześniej, te ziarno, no mamy jeszcze kurki. A kurki sobie ze wszystkim już poradzą, także dobrze właśnie w ten sposób jest, że jedno po drugich sobie może wszystko dojeść.
Wiem, że inni mm, hodowcy wpuszczają jeszcze przepiórki. No i właśnie tutaj chińskie na dół to są malutkie przepióreczki. O, już, już się cieszę, wodę piją. No mam nadzieję, że będzie ciepło teraz. To nie tylko pić będą, ale będą się i kąpać. Nie widziałem tego wcześniej, dlatego że no jednak zimno było. Chociaż mam u siebie parkę kóz, to nie ma dnia, żeby się nie kąpały. Dzień po dniu, ale są tak mokre i, i mimo to, że była zima, fakt, że one są w budynku, no tam, tam nie było mrozu, ale dzień dnia się kąpią. Ta miseczka, którą na sam koniec postawiłem, najmniej oblegana. Yy, nie wiem, może tam się boją jeszcze przesuwać w tamtym kierunku. Tak daleko nie było przecież stołu. Nie są nauczone. Widzę, wszystkie tu się kręcą, ale myślę, że z czasem, z czasem zaczną sobie przechodzić. Zresztą już widać, że pomału się przenoszą. Po siatce sobie schodzą.